Rada Miasta Zgierza podjęła decyzję o obniżeniu wynagrodzenia prezydenta Staniszewskiego. Dotychczas prezydent miał pensję zasadniczą w wysokości 10 440 zł miesięcznie. Po zmianach jego wynagrodzenie zostanie obniżone do 9,5 tysiąca złotych, co wzbudziło wiele kontrowersji. Jakub Filipowicz ze Stowarzyszenia Przemysława Staniszewskiego skomentował to działanie jako destrukcyjne i niewłaściwe.
Myślę, że jest delikatny falstart z projektem uchwały dotyczącej obniżenia, czy w tym wypadku obniżenia pensum pana prezydenta. Było to niepotrzebne.
Przewodniczący Rady Miasta Łukasz Wróblewski wyjaśnił, że decyzja o ustaleniu wynagrodzenia prezydenta jest uprawnieniem Rady i była częścią normalnych procedur.
Ono jest nieco niższe, no jest w granicach kilku procent, 5 bodajże procent niższe niż to poprzednie, więc myślę, że tutaj naprawdę nie możemy, nie wiem, szukać jakiejś dziury w całym. To nie znaczy, że wszyscy muszą zawsze zarabiać maksa, no bez przesady.
Podkreślił również, że decyzja ta nie miała na celu podważania autorytetu prezydenta. Prezydent Zgierza również wyraził swoje zdanie na ten temat. Zaznaczył, że decyzja Rady powinna być dobrze uzasadniona i oparta na merytorycznych przesłankach.
Mieszkańcy wyrazili swoją deklarację w postaci dokonywanego wyboru i to oni określili, kto tak naprawdę będzie ich przedstawicielem zarówno w Radzie, jak i na stanowisku prezydenta, i tak naprawdę radni powinni również kierować się tym wyborem, nie dokonywać pewnych politycznych rozliczeń, bo mam wrażenie, że też takowe w jakimś stopniu następują, pomimo tego, że te deklaracje padają trochę na innym poziomie, że to jest nowe otwarcie, nowe możliwości. Ja bym nie chciał, żeby coś było za coś, że dzisiaj to wynagrodzenie ma być mniejsze po to, żeby była podstawa do tego, żeby rozmawiać.
Prezydent podkreślił, że jego praca wymaga pełnego zaangażowania i jest bardzo czasochłonna i zaznaczył, że jego obowiązki nie ograniczają się tylko do formalnych spotkań, ale obejmują również reprezentowanie miasta na zewnątrz, zarządzanie codziennymi sprawami urzędu oraz reagowanie na bieżące potrzeby mieszkańców. Pomimo zapewnień o współpracy między prezydentem a Radą Miasta, uchwała ta pokazuje, że porozumienie może być trudniejsze niż się wydawało.